Przyznać muszę, że gdy Cathedral wychodził pierwotnie na P C oraz nieco później na Switcha, to kompletnie ominął on moją bańkę informacyjną i zniknął gdzieś w otchłani tytułów, które zobaczyłbym najwyżej na Steamowych przecenach. Jednakże gra ta miała niedawno swoją premierę na PlayStation cztery i cieszę się, że udało mi się ją wyhaczyć, bo okazała się ona bardzo dobrą Metroidvanią. Czemu tak uważam? O tym przekonacie się już za chwilę. Za dostarczenie klucza do recenzji dziękujemy Decemberborn Interactive oraz Elden Pixels. Na początek parę suchych faktów. Cathedral to gra stylizowana na klasyczne produkcje rodem z późnych lat osiemdziesiątych i wczesnych dziewięćdziesiątych. Znaczy to tyle, że jest pikselowo, ładnie i trudno. Najwięcej inspiracji tytuł ten czerpie z Metroida i jak wspomniałem, spokojnie grę tę można nazwać Metroidvanią. Jeżeli natomiast chodzi o fabułę, to Cathedral wsadza nas w buty niemego i bezimiennego rycerza, którego jednak możemy nazwać. Budzimy się więc w tajemniczych okolicznościach w równie tajemniczej i tytułowej katedrze. Naszym pierwszym zadaniem jest dowiedzenie się, co my tu w ogóle robimy i jak możemy się stąd wydostać. To zadanie wam zaspoileruję, ale okazuje się, że nie jesteśmy w katedrze sami. Oprócz grona potworów, które to stale uprzykrzać będzie nam życie, jest tutaj także tajemniczy duszek. Dołączyć on postanawia do nas i tłumaczy, że zebrać musimy cztery magiczne kule, które to otworzą nam tajemnicze drzwi w katedrze. I tutaj zaczyna się nasza podróż, która zabierze nas przez bardzo dużą ilość zróżnicowanych lokacji. O jak bardzo dużej ilości mówimy? Przynajmniej o setkach ekranów, które podzielone zostały na kilka etapów. Tak też przyjdzie nam odwiedzić przyjazne miasto zwane Ivystone, pełne N P C-ów, czy znacznie mniej przyjemny las cieni oraz kanały wypełnione trującą wodą. Każdy z tych poziomów jest ogromny i w jakiś sposób połączony z przynajmniej jednym innym etapem. Na szczęście w ich eksploracji pomagają mapy, na które możemy natknąć się w trakcie zwiedzania. Odkrywają one wszystkie pokoje danego poziomu i niekiedy wskazują ukryte przejścia. No ale skoro jesteśmy w temacie ogromu poziomów, to musicie wiedzieć, że nie zawsze działa to na korzyść gry. Momentami rozmiar etapów sprawia, że to, co początkowo sprawiało, że były one interesujące, z czasem nużyło bądź wręcz irytowało w przypadku niektórych elementów. Nie można jednak grze nie oddać tego, iż każdy oddzielny ekran przygotowany został bardzo dobrze i prezentują się one świetnie. Jest ich po prostu niekiedy za dużo. Tak? Konieczność częstego wracania do odwiedzonych już wcześniej paneli sprawia, że chciałoby się, aby można było to jakoś przyspieszyć. No i w pewnym stopniu się da. Gra oddaje do naszej dyspozycji prosty system szybkiej podróży między etapami. W sklepie możemy nabyć też medalion, który przywróci nas do ostatniego punktu kontrolnego. Niekiedy jest to przydatne.
Dużym plusem na pewno jest też to, że gra wizualnie wygląda świetnie, a jej szesnastobitowa estetyka oddaje klimat retro lepiej niż niejedna produkcja próbująca emulować to samo. Choć trzeba jednak dodać, że twórcy dodali nieco od siebie, aby usprawnić rozgrywkę i stworzyli animacje znacznie płynniejsze niż były one te trzydzieści lat temu. Ot, taka ciekawostka. Nieco mniej jednak ciekawe jest to, że sprite, czyli grafiki dwa D naszej postaci, są nieco zbyt duże i nie oddają dokładnie granic kolizji z otoczeniem. Sprawiało to, że niekiedy moja postać stała na krawędzi dwóch bloków i nie chciała wpaść do dziury pomiędzy, mimo iż dopiero co stamtąd wyszła. Czymś, o czym nie mogę jednak powiedzieć złego słowa, to muzyka. Brzmi ona po prostu świetnie i żałuję mocno, że nie jest ona nigdzie dostępna. No, oczywiście poza samą grą. Myślę, że mogę się pokusić o stwierdzenie, iż jest to najlepsza ścieżka dźwiękowa w stylu retro ostatnich lat, jeżeli nie nawet i ogółem. Niektóre motywy muzyczne możecie posłuchać w tle tego materiału. No, ale skoro porozmawialiśmy już o stronie wizualnej gry, sprawdźmy, jak prezentuje się rozgrywka. Jeżeli graliście kiedyś w jakąkolwiek Metroidvanię, to tutaj odnajdziecie się bez najmniejszych problemów. Tak też zwiedzając mapy walczyć będziemy z przeciwnikami za pomocą swojego miecza i zbierać będziemy różnorodne ulepszenia. Do naszych rąk wpadnie między innymi umiejętność kontroli wcześniej wspomnianego ducha, który to pomoże nam w rozwiązywaniu prostych zagadek środowiskowych. Dla fanów platformówek też znajdzie się ulepszenie, albowiem od pewnego momentu w naszym arsenale znajdzie się także i podwójny skok. Oprócz tego jest jeszcze masa innych przedmiotów, które rozsiane są po mapie oraz w sklepie, w którym to będziemy mogli wydać nasze ciężko zarobione pieniądze. Bo nie myśleliście chyba, że przez całą naszą podróż nie natkniemy się na przynajmniej kilka ukrytych skarbów, prawda? Ale uwaga, bo śmierć w Cathedral bywa kosztowna. Każdorazowo w przypadku kopnięcia w kalendarz z naszej sakiewki znika dziesięć procent zebranego złota. Na szczęście sklep robi też za bank, w którym to przechowywać możemy nasze oszczędności. Zdecydowanie warto to robić, bo Cathedral nie jest grą prostą. Co to, to nie. Tytuł ten sięga po utrudniające życie zagrywki z wielu gier. Natkniemy się choćby na znikające pod nogami bloki, jak w klasycznym Megamanie. Nie znaczy to jednak, że gra kradnie pomysły innych twórców, nic bardziej mylnego. Znacznie lepiej pasuje to określenie, iż oddaje im hołd, tak jak ja oddawałem hołd każdemu napotkanemu punktowi kontrolnemu. Oprócz elementów platformowych, trudno okazać mogą się też dla nas walki z bossami. Nie jest ich wiele. Elden Ring pod tym względem oferuje więcej, ale potyczki te są co najmniej ciekawe i urozmaicają one rozgrywkę. Nie licząc jednego bossa. Czy uważam, że Cathedral to gra dobra? Jak najbardziej. Bawiłem się przy niej świetnie, nawet mimo jej paru niedoskonałości. Elementy frustrujące nigdy nie sprawiały, że mój pad powędrował w stronę ściany, a muzyka nawet po zakończeniu przygody siedzi mi w głowie. Cathedral na pewno nie jest grą dla każdego. A jeżeli choć trochę podchodzi ona pod wasze gusta, to zdecydowanie warto tytuł ten ograć. Zwłaszcza, że nie jest on drogi. W momencie premiery na PlayStation cztery nabyć go możecie za jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak dla mnie warto. Tak też na razie ode mnie to tyle i do usłyszenia w następnym materiale. Bądź na TikToku.